Dzień dobry. Dzisiaj chciałam powiedzieć króciutko o nowej możliwości, którą mam w biurze. Myślę, że niektóre osoby się z tej możliwości ucieszą, bo już miałam takich klientów, którzy mnie o tę opcję pytali, ale wcześniej nie była dostępna. Otóż, kiedy ubezpieczamy nasze mieszkanie, to ubezpieczamy tak naprawdę tylko i wyłącznie nasz lokal. Nie ubezpieczamy tych części wspólnych, które są w budynku, w kamienicy, w bloku. Ubezpieczamy tylko to, co dotyczy tylko i wyłącznie nas, ewentualnie pomieszczenia przynależne, takie jak piwnica czy jakaś wydzielona skrytka, komórka na strychu. Oczywiście zabezpieczone odpowiednio. Natomiast bywają takie sytuacje, szczególnie w budynkach, w których mieszkają 2, 3, 4 rodziny, że oficjalnie nie ma tam założonej wspólnoty mieszkaniowej i w związku z tym nie za bardzo jest jak, albo trudno się porozumieć wszystkim rodzinom i nie ma zrobionej polisy takiej ogólnej na budynek, która zabezpiecza te wszystkie wspólne części. Bo zazwyczaj powinno się ubezpieczać jako wspólnota po prostu całą bryłę budynku i wtedy na przykład mamy też ubezpieczony dach. I w razie jego zniszczenia, podczas, nie wiem, jakiegoś bardzo dużego gradu, który zbije dachówki, albo jakiejś wichury, bo wiemy, że ostatnio się takie rzeczy zdarzają, że jakieś huragany, wichury, które potrafią zerwać dach, no to wtedy, jeżeli to jest nieubezpieczone, no to koszt leży całkowicie po naszej stronie i nie mamy żadnego wsparcia finansowego. W domku jednorodzinnym, jeżeli ubezpieczamy, no to automatycznie cała bryła budynku jest ubezpieczona. Natomiast przy mieszkaniu jest tylko i wyłącznie lokal. Natomiast jest teraz taka opcja w jednym z towarzystw ubezpieczeniowych, że można ubezpieczyć też te części wspólne, czyli na przykład w danym budynku mieszkają 4 rodziny i każda z tych rodzin ma mieszkanie o jakimś tam metrażu. On nie musi być przecież jednakowy dla każdej z tych rodzin, ale w związku z tym, ile metrów zajmują w stosunku do pozostałych, no to jakiś tam procentowy udział mają w tych częściach wspólnych budynku.
I w razie właśnie takiego zdarzenia, że powiedzmy ten dach ulegnie zniszczeniu, to dostaną pieniądze na taką część tego dachu, jaka jest ich udziałem. Czyli będą mieli z czego dołożyć do remontu tego dachu po tym zdarzeniu. Najlepiej by było, gdyby wszyscy sąsiedzi takie polisy mieli, ale wiemy, że przeważnie robimy to właśnie w takich przypadkach, kiedy nie ma tego porozumienia. Mamy jakiegoś jednego uparciucha w budynku, który mówi, że jemu jest nic niepotrzebne. On nie chce ani do wspólnoty przystąpić, ani nie chce wspólnej polisy zawrzeć. No i wtedy musimy, jak to się mówi, sami swoje interesy finansowe zabezpieczyć. Jest to bardzo dobra wiadomość, bo nie wszystkie firmy ubezpieczeniowe chcą się bawić, mówię tak w skrócie, w takie ryzyka. Jest to naprawdę duża, solidna firma, do której mam zaufanie i skoro zrobili taką opcję, to jestem z tego bardzo zadowolona, bo wiem, że z czystym sumieniem mogę to zaproponować i że to na pewno zadziała, jak się coś wydarzy. Procedura zawierania polisy jest bardzo prosta, bo po prostu do wartości mieszkania dokładamy tą kwotę tych części wspólnych, ich wartości i mamy wszystko ubezpieczone i jesteśmy bezpieczni, że w razie zdarzeń losowych też ta nasza część dachu będzie ubezpieczona. Także serdecznie zapraszam do biura wszystkie te osoby, które są właśnie w takiej sytuacji, że mieszkają w bloku, w kamienicy, w którym mieszka do 4 rodzin i nie ma tej wspólnoty mieszkaniowej i cały budynek nie jest ubezpieczony, a chcieliby się czuć bezpiecznie. Kłaniam się ślicznie. Do zobaczenia. Oczywiście zachęcam do zadawania pytań. Wiecie, że jestem otwarta, zawsze chętna do udzielania wszelkich informacji. I do usłyszenia i do zobaczenia.